Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu państwu. Święta się udały, wszystko w porządku? Żadnych strat? U mnie też jakoś obleciało. Proszę państwa, wracamy do naszych baranów, a właściwie do jednego. Państwo sobie zdają sprawozdanie z tego, że nasz prezes wraca do objazdu po Polsce. Już 50 parę okręgów zaliczył swoich, a teraz jeszcze mu prawie 40 zostało. I wszystkiego dobrego i na drogę po kraju. Dzisiaj jest temat o słabościach, ale to się jakoś łączy. Zapraszam. Zdarza się, proszę szanownych gości, że człowiek miewa chwilę słabości. Czasem się ożre, opije jak bąk, ważne by przerwać słabości krąg. Żeby temacik jakoś uprościć, trzeba poskramiać własne słabości, lecz po co komuś ładować się w nie, gdy z nich korzyści majaczą w tle. Zamiast uprościć rzecz zagmatwałem, miałem powiedzieć o jednym małym i sprawa rozwikła się szybko dość, bo to niezwykle istotny gość. Z niego ta jedna wynika słabość, która krajowi przyniesie radość. Prezes wyciągnie pomocną dłoń, kontynuując Tour de Pologne. Ma gość do spotkań słabość w terenie i do pieprzenia na każdej scenie. Niech się spotyka częściej ten pan i szybko wpisze się w taki plan. Im więcej spotkań zrobi uparcie, tym bardziej chłopu spadnie poparcie. Niech więc je prezes codziennie ma. Po jednym. Albo nawet po dwa. Albo po trzy. Co godzinę. Niech ma. Proszę kochanego mojego państwa, jest dzisiaj 27 grudnia, fetorek i imieniny obchodzą Fabiola, Jan i Żaneta, a także Bartłomiej, Cezary, Gosław, Maksym, Mateusz, Przybyrat, Przybysław, Sara, Teodor, Teofan i Żanna.
Jak apostoł pokazuje, taki luty następuje. Takie jest dzisiaj przysłowie. Najgorszy wróg tłuszczu. Nie, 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 to mi wskoczyło. I dzień nie kastrata, dzień keksa dzisiaj <laughs> jest. A Ignacy Krasicki powiedział kiedyś bardzo mądrze: książka, nierozdzielny towarzysz, przyjaciel bez interesu, domownik bez naprzykrzenia. I takich Państwu życzę serdecznie. Bez naprzykrzenia. Do widzenia. Do jutra. Moje uszanowanko. Nko, nko.